W maju 1989 roku rosyjski pilot zaplanował ucieczkę na zachód, wykorzystując myśliwiec Mig-29. Zorganizował on małą uroczystość dla swojej jednostki, twierdząc, że wkrótce zostanie ojcem. Na tę okazję upiekł on ciasto naszpikowane środkami nasennymi, które jego koledzy zjedli. Gdy załoga zasnęła, pilot zbliżył się do MiGa-29, ale zauważył, że samolotu pilnowało dwóch żołnierzy. Postanowił poczekać na zmianę warty. Gdy strażnicy się zmieniali, jeden z nich na chwilę odszedł, a pilot sprytnie przekonał drugiego, by opuścił stanowisko wcześniej, mówiąc, że jego zmiennik się spóźnia. Kiedy pierwszy strażnik wrócił i zobaczył nieprzytomnych kolegów, nabrał podejrzeń. Pobiegł z powrotem i skonfrontował się z pilotem, co doprowadziło do walki. Strażnik zranił pilota w prawą rękę, używając karabinu AKM, lecz zdeterminowany pilot zdołał wspiąć się do kokpitu, uruchomić silniki i wystartować. Lecąc zaledwie 50 metrów nad Morzem Czarnym, unikał wykrycia przez radar. Po przebyciu niebezpiecznej trasy o długości 150 km dotarł do Turcji. Tam poddał się i oddał samolot, który ostatecznie został zwrócony Związkowi Radzieckiemu.